Cześć, serwus przyjaciele, witam Was w kolejnym odcinku kalendarza piwnego. Dzisiaj mamy 3 grudnia. Zaprezentuję Wam dzisiaj trzecie piwko z tego zestawu. Jak wiecie, 24 piwka w tym kalendarzu. Dzisiaj przedstawię Wam trzecią niespodziankę. Musimy sobie numerka poszukać. Tu już nie będzie trzecia z kolei. Gdzieś tutaj powinna być trójeczka. Tu mamy trójeczkę, naciskamy sobie. Tu wyrywamy inaczej. O. I co nam się tu pokazuje? O, browar Unter. Browar Unter, znany browar. To jest Oberbayern, Górna Bawaria. Dobrze mówię. To jest browar, który powstał zaraz po wojnie w 1947 roku. Trzy pokolenia już go <laughs> ma jakby pod sobą, pod swoją opieką. Oni się specjalizują tylko w wajcenach. Robią wszystkie rodzaje wajceny, nawet jakiś tam alkohol wyższy, ale głównie robią klasyczne wajceny. Ten Bio Weisse, z tego co wiem, mit Dinkel. Bio Weisse mit Dinkel to znaczy no, biopszeniczne z dinkelem, czyli z orkiszem. Orkisz, jak wiecie, to jest zboże też podobne do pszenicy. Też to nie jest to samo, ale jest podobne. Kiedyś z orkisza też w ogóle warzono piwo. Ono jest rzadko stosowane w ogóle w browarach. No też produkcja tego zboża jest rzadka. To jest takie w sumie protoplasta pszenicy. Przed orkisz rósł przed wiekami przed pszenicą. To jakby od tego powstała pszenica taka hodowlana, którą się do dzisiaj hoduje. Zobaczymy, co to wnosi do piwa. Klasyczne wajceny, jak wiecie, no, są głównie takie bananowo-zbożowe, słodowe, z lekkim goździkiem. Zobaczymy, co ten dinkel wniósł do tego piwa. 5,2 alkoholu, czyli to jest taki baling troszkę mocniejszy. Około 12,8 balinga będzie przy tym alkoholu.
You might know that I just got married to a beautiful girl from Argentina, and
No zobaczymy. Ten browar ma oczywiście, zobaczcie, EBS, gwiazdkę dostał.
I just today.
W którym roku?
Let's do something really body.
2021. Czyli zobaczcie, no Peter naprawdę te piwa stara się tutaj do tego kalendarza dawać co roku, no jak najwyższych lotów.
This is called and I have a very my son. She's not just an actress, she's a Latin Grammy winner, and she's sold more than 50 million albums worldwide.
Sam jestem ciekawy, nie piłem jeszcze tego piwa.
Please welcome.
Jak na Weicena i ten baling, no jest bardzo taki fajny, bursztynowy, lekki bursztyn.
All right.
So happy to be here
Bardzo ładny.
Oh, I'm so happy that you're here.
with you.
Oczywiście to musi być zasyp, żeby było piwo pszeniczne, to musi być powyżej 60% zasypu tego słodu. No przekonamy się. No, browar nie podaje, jaki tu jest chmiel, ale to są zawsze chmiele takie, wiecie, klasyczne, które to nie powinny wnosić jakiejś dużej goryczki, tylko żeby przełamać tą słodowość.
Estoy
Bardzo ładny kolor, herbaciany.
muy borracho.
W zapachu no lekka słodowość, tylko nie powinno tutaj być żadnych chmieli aromatycznych w tym czuć.
You're so cute.
Thank you.
Bardzo dobre piwo.
Vamos.
No, ten orkisz w stosunku do normalnych Weizenów, widzicie, raz, że trochę ściemnia ten piwo, według mnie, i robi go taki lekko kwaskowy. Orkisz, kiedyś warzyłem takie piwo nawet swego czasu. Piwo z orkiszem jest takie kwaśniejsze, takie wytrawniejsze, tak jakbyście dodali dużo chmielu owocowego, ale ma taki specyficzny, fajny, fajny smak. Bardzo ciekawe to jest. Bardzo zdrowe piwo w ogóle. Przed wiekami, jak mówiłem wam, warzono bardziej właśnie z orkisza. Orkisz był wtedy bardziej popularnym zbożem niż pszenica. Dopiero później wyewoluowała pszenica z orkisza, nie? Były nawet tam różne odmiany, ale orkisz to jest taka no, wcześniejsza wersja pszenicy, tak sobie to zapamiętajcie. Rzadko się z tego już piwa robi. Ono jest, no bo jest po prostu rzadko hodowane, nie? Ale piwo jest bardzo dobre. Dużo goździka jest, jak na właśnie na Weizena, mało banana, jest ta kwaskowość, lekka owocowość. Goryczka też jest taka, powiedziałbym właśnie od tych słodów, bo czuć, zaraz można wyczuć, ale bardziej to jest fajnie zbalansowane. No piwo jest rewelacyjne, naprawdę bardzo Wam polecam. Widzicie, tutaj nie ma żadnych piw, które no nie byłyby jakieś warte polecenia. To jest najwyższa półka piw niemieckich. No to akurat mamy Oberbayern czy Górną Bawarię, to już stolicę w ogóle <laughs> piwowarstwa światowego, więc no nie ma się do tego co przyczepić. Browar Unter, widzicie, potrafi zrobić też dla wyjątkowe piwo, dla wyjątkowego klienta. Ten Biodinkel, Mit Dinkel, on nie jest normalnie oferowany przez browar w ciągłej sprzedaży, on jest tylko robiony właśnie w tym roku został, w tamtym roku został zrobiony dla wybranych ludzi, no i też głównie dla Kalei. Więc piwo jest wyjątkowo, wyjątkowo dobre jest. Bardzo dobre piwo. I przypominam Wam, że kalendarz Kalea można kupić przez stronę kalea.com.pl. Wersja niemiecka. Tam znajdziecie wszystkie informacje, gdzie się zaopatrzyć w te piwo. Więc pozdrawiam Wam, tschüss, bis gleich.